Dobry wieczór, witajcie z międzynarodowego lotniska Abu Dhabi. Po całym dniu w parku wodnym nie było sensu wracać do hotelu, mamy lot w nocy. No i koczujemy sobie na lotnisku. Tu suszymy jeszcze rzeczy i będziemy lecieć do Muskatu, do Omanu, bo to jest cel naszej dalszej wyprawy. I chciałbym powiedzieć dzień dobry, ale właściwie to już dobry wieczór, bo mamy godzinę 17. Długa nocka na lotnisku, lot Wizz Airem, chyba w życiu tak nie zmarzłem w samolocie. Włączyli klimatyzację na jakieś minus 80 stopni. Ach, tam za mną kozy biegną. <laughs> Taka o ciekawostka lokalna. Jesteśmy w Sur, w Omanie. Dotarliśmy na południe i o, tutaj bardzo w ogóle uprzejmi ludzie. Idziemy się przejść na plaży. Zaraz chwilę się skupię, bo tutaj przejście przez ulicę nie jest takie proste. Dobra, jeszcze raz, bo mnie tutaj złapały kozy. Docieramy na plażę miejską Sur. A wiadomo było, że tutaj spodziewać się można trochę śmieci. Plaża gęsta od ludzi. Mamy weekend i w ogóle święto muzułmańskie jutro. To są chyba urodziny proroka Mahomeda, także dzisiaj tu się dzieje. W Omanie na dzień dobry każdy wie, kim jest Lewandowski, także ambasador naszego kraju na świecie. I podejrzewam, że te wszystkie dzieciaki również mają pojęcia, kim on jest. Zbiegły się dzieci, ciężko się tu będzie chyba nagrywało. Dalej jest to taki, wydaje się, mało jednak turystycznie odkryty kraj. Choć tak jak mówię, o Polsce wiedzą sporo, znają Roberta Lewandowskiego wszyscy. Ale widać też, ile ludzi tutaj na plaży gra w piłkę, więc chyba jest to lubiany sport. Za mną Morze Arabskie slash Ocean Indyjski. Wieczorami podobno pojawia się tutaj zjawisko siedzącego planktonu. Jak będziemy wracali z kolacji, może uda nam się je wyłapać. No a w ogóle po Omanie poruszamy się autem, udało nam się je wypożyczyć za całkiem przyzwoitą cenę. Paliwo też podobno jest dość tanie. I tutaj może jeszcze krótkie, krótkie dodanie. Waluta omańska, bo to też jest ciekawa sprawa, jest trzecią najdroższą walutą na świecie, stan na ten moment. Jeden rial omański kosztuje około 13 zł, czyli sporo. A przegrywa tylko z kuwejckim dirhamem i rialem chyba katarskim albo bahrajńskim. Kuwejt, Katar, któryś z tych dwóch krajów, one mi się mylą. Ta plaża ma potencjał, żeby być bardzo ładną, niestety jest mocno zaśmiecona. Wiele boisk, właśnie tak jak mówiłem, ludzie tu jeżdżą samochodami, kładami, niestety jest sporo śmieci, też odpadów po łódkach, biega trochę bezpańskich psów. No i to, co też rzuca się w oczy, to na plaży nie widać w ogóle kobiet. Praktycznie sami chłopcy, mężczyźni. Kobiet na plaży nie ma. Przyszliśmy sobie na kolację, tam jest latarnia morska w Sur i teraz, tak jak mówiłem, ta waluta jest dość droga, dlatego podają ceny do 3 miejsc po przecinku i to jest chyba pierwszy raz, kiedy się z czymś takim spotkałem, że je podawali do tysięcznych części waluty. No ale skoro jeden kosztuje 13 zł, to muszą to jakoś dzielić. Inna ciekawostka, Sporo rzeczy jest zapisane tak nie po naszemu, czyli najmniejszy po prawej stronie, największy po lewej. Asia też dostała takie menu akurat, że na samym końcu były przystawki, czyli jakby otwierało się je od drugiej strony, bo jest dwujęzyczne, więc jedne się otwierają od dobrej strony, a drugie od arabskiej. Księżyc prawie w pełni, muzułmańskie święto, słychać zewsząd śpiewy. My sobie zjedliśmy naprawdę spoko kolację, jedziemy teraz jeszcze po zakupy, bo jutro mamy do zaliczenia wadi, a tam z jedzeniem może być ciężko.
Świecącego planktonu zobaczyć nam się nie udało, tego dnia nie świecił, ale pojechaliśmy na zakupy do Carrefoura i teraz ciekawostka, ten banknot 100 bajasów to jest 1/1000 jednego riala. Jeden rial wygląda w taki sposób. O tutaj. <clears throat> A tą ciekawostką jest fakt, że mają też banknoty o wartości pół riala, czyli tak jakby 500 bajasów, ale oznaczone to jest jako 1/2. Nowy banknot i tu stary banknot. A w sklepie zwykły Carrefour udało nam się znaleźć też taki wynalazek i tu jest napisane Camel Milk Fresh, made from pure camel milk, czyli z czystego mleka wielbłądziego, 0,25 riala, czyli około 3,5 złotego za taką butelkę. Kupiliśmy na spróbowanie. Dam wam znać, jak smakowało. To, co w ogóle w sklepie też rzuciło się w oczy, to to, że były wielkie opakowania wielu rzeczy, typu, nie wiem, 50 kilo ryżu. Zdjęcie. Tak to wyglądało. Albo na przykład herbata po 1000 torebek w opakowaniu. I wiele rzeczy było właśnie w takich potężnych, potężnych opakowaniach. No ale wynika to prawdopodobnie z tego, co nam powiedział pan na lotnisku, gdy powiedziałem, że przyjechaliśmy tutaj <laughs> dużą rodziną. Duża rodzina arabska to jest troszkę inna definicja i tam szóstka, siódemka dzieci to jest norma, więc duże opakowania mają sens.
Pierwsza atrakcja na naszej omańskiej liście, Wadi Shab. Za mną Ocean Indyjski, takie rozlewisko, parking, raczej lubiane wśród turystów miejsce, tym bardziej, i wśród mieszkańców podobno zresztą też, tym bardziej, że jest stosunkowo blisko i Muskatu, i Sur. No a dzisiaj mamy święto, więc wolny dzień, także widać też rodziny, które przyjechały tutaj sobie po prostu odpocząć. Tam przeprawa łódką, a dalej spacer po kanionie. Wejście do Wadi jest tuż przy autostradzie, nade mną droga, a tutaj zielono, jak na pustynię. Podobno największe piękno Omanu, właśnie te koryta rzek. Żeby wejść do Wadi, trzeba popłynąć kawałek łódką. Jeden rial za osobę, tam i z powrotem. Rejs jest krótki, ale trochę buja. <laughs> Udało nam się zgubić trochę turystów, akurat jest godzina 12, więc słońce jest wysoko, jest stosunkowo mało cienia. Ale kanion wygląda przepięknie. Z jednej strony skały, z drugiej strony skały, na dole zielono. No bo płynie woda, więc troszkę ją można tutaj wykorzystać pod na przykład uprawy bananowców, które mijaliśmy po drodze. Cel naszej wyprawy, bo Wadi polega głównie na tym, że chodzi się właśnie doliną rzeki, czyli nie zamierzamy się wspinać na żadne tutaj ze wzgórz, zresztą w tej pogodzie <laughs> wątpliwa przyjemność, tak bym to ujął. Idziemy sobie do takich basenów, które znajdują się na końcu i tam podobno można sobie popływać w przyjemnej wodzie.
Kolor wody, coś magicznego. I te skały. Robi to świetne wrażenie. Koniecznie. Ja jak będziecie w Omanie, to ja już teraz wam powiem. Przeszliśmy kawałek trasy. Punkt koniecznie do odwiedzenia. A i nie bójcie się, że nie dacie rady. Widzieliśmy tu ludzi w klapkach, dużo starszych, takich dobrze na emeryturze, małe dzieci. Więc myślę, że każdy sobie tą trasę da radę przejść. Z tym, że no może 12 nie jest najlepszą porą. Jak się będzie szło trochę wcześniej albo trochę później, to od tych skał będzie więcej cienia. Ale też, no my jesteśmy właśnie akurat dobiega 12, więc najgorsze słońce i tak da się postać w cieniu i da się przejść. Jest przyjemny też chłodny wiaterek. No też warto wziąć pod uwagę jednak fakt, że jest październik, a nie sierpień. No ale to wiadomo. Wow. Po prostu wow. A bardzo mi się podobają też te skałki. Taki kamień, taki ciekawy. Zaraz wam obrócę kamerę i wam pokażę. One wszystkie tutaj z tej strony są takie, o. Właśnie, nie wiem jak to się nazywa, nie wiem jak to nazwać. A z tej drugiej, no wrażenie jest niesamowite. No, na temperaturze można się lekko spocić, nie będę wam może dokładnie pokazywał, ale to ciemne. To jest pot, rękawy zresztą wyglądają podobnie. Ale długa koszula ma tutaj tą zaletę, że nie trzeba się jakoś bardzo kremem z filtrem smarować. Także idziemy do basenów pływać. Dotarliśmy. Tu już się można kąpać, tam dalej jest jakiś wodospad, jaskinia. Także przebieramy się, idziemy pływać. Odkładam kamerę. Wskakujemy do, mam nadzieję, chłodnej i przyjemnej wody. Każdy z Was, kto był na kanioningu w Wadi Al-Mujib w Jordanii, będzie wiedział, o czym mówię. Tu dalej idzie się właściwie tak podpływa przez takie dwa baseny głębsze i później taka droga kamieniami, więc warto zabrać buty do wody, a warto zabrać akwapaka. Ja nie miałem, niestety, więc kamerą zostałem tutaj, nie dałaby rady mi jej tam zatachać, bo po prostu cała by mi się utopiła. Miejsce, coś pięknego. Wstawiam kilka zdjęć, nie mojego autorstwa, po prostu nie mam stamtąd zdjęć. Płynie się właśnie takim kanionem aż do jaskini, gdzie jest bardzo wąski przesmyk na głowę, no i tam jest wodospad. Wow. Powiem wam, że wow. Męczące, ale warte tego, żeby to odwiedzić. Jak wrażenie?
Kurczę, ludzie mogą robić różne atrakcje turystyczne, ale czegoś takiego by człowiek sam nie zrobił. To jest niesamowite i tym bardziej jest niesamowite, że płacisz 13 zł, żeby cię tutaj przywieźli łódką i masz coś takiego. To stąd akurat nie widać, ale nierealne wręcz. Doskonałe po prostu.
Tą łódką to was tak do końca nie przywiozą, kawałek tylko, ale wiadomo.
No, kawałek. Dobra, trzeba przejść długo dosyć, w sensie jest stromo, nie jest aż tak łatwo, jak ludzie piszą. Zwłaszcza jak ktoś nie jest doświadczony, ale bardzo warto. I ja naprawdę, mnie to tak wzrusza. <laughs> Mnie zawsze plumkanie wzrusza, ale tutaj to jest takie jedno chyba z najlepszych miejsc do pływania, w jakich byłam i nie zmyślam.
Wracamy. Wadi al-Shab, zapiszcie sobie na liście do odwiedzenia w Omanie. Koniecznie. Zrobi to na Was wrażenie, naprawdę. I przyjedźcie, póki tu jeszcze nie ma wielu turystów. Zebrały się małe chmury, aczkolwiek akurat są tego typu chmury, że nie powinny nas niepokoić. Natomiast jeśli chodzi o chmury, w takich miejscach warto uważać, bo najniebezpieczniejszą na pustyni bywa woda, powodzie błyskawiczne. Ale nie dlatego wracamy, wracamy dlatego, że mamy w planach dzisiaj jeszcze jedną atrakcję położoną bardzo blisko. Tak zwany lejk rasowy, Bimmah Sikkhole to się chyba nazywa. Kawałek jeszcze na północ z lokalizacji Wadi Shab. Szybki sok po drodze na stacji benzynowej z mango, bardzo spoko, za pół riala i dojechaliśmy do parku przy Bimmah Sikkhole, wypełnionego ludźmi. Widać, że tutaj przyjeżdżają sobie na grille, na biwaki. No też dzisiaj jest muzułmańskie święto, więc jest to czas taki spędzany rodzinnie. Coś jak w sumie Boże Narodzenie, no tylko wiadomo, nieco inna tradycja urodziny proroka Mahometa. Można by to właściwie porównać. Jutro też zresztą mają weekend, więc też prawdopodobnie możemy się spodziewać tłumów w Wadi, do której jedziemy. A nasz punkt wizyty znajduje się tam. I to jest taki lejk rasowy w ziemi. Bardzo malowniczo wyglądający na zdjęciach, a jak jest w rzeczywistości, to zobaczycie zaraz. A z ciekawostek, pan na zdjęciu kazał mi zakryć, pan na wejściu kazał mi zakryć kolana, natomiast widziałem tutaj już wychodzących chłopaków bez koszulek, także to jest chyba tylko taki symbol, ale dla odnotowania warto dodać, że lepiej wziąć na siebie coś, czym można się choć trochę zakryć, no bo tak może tutaj być. Na wejściu jest napisane, żeby ubierać się adekwatnie do obowiązującej religii, a wiadomo, że w Omanie obowiązuje islam. Tutaj mamy cel naszej podróży w takim parku. Lej, na dole woda. No o tej porze kolor już niestety jest ciemny, dlatego że po prostu słońce pada i robi cień, ale i tak idziemy się tam zaraz wykąpać. Sporo ludzi na dole, to wszystko utrzymane w fajnej czystości. Idziemy zobaczyć, jaka temperatura wody. Teoretycznie jest zakaz skakania, ale widzę, że ludzie skaczą, natomiast jeśli chodzi o strój, no cóż, dominują mężczyźni, jest to kraj muzułmański. Tutaj właśnie rozmawialiśmy z dwoma paniami, które miały co prawda takie normalne europejskie stroje, nie jakieś super wycięte czy coś, no i mówiły, że one wchodziły zakryte, bo czuły się niekomfortowo i trochę to myślę, że rozumiem. W sensie, no rozumiem to w tym sensie, że tu nie może nie być przyjemnie pływać po prostu w stroju, będąc kobietą. Strasznie niesprawiedliwy jest ten świat i głupio ułożony, szczególnie w tej części. Ja tego nie rozumiem totalnie, znaczy jako facet nie muszę się tym zupełnie przejmować. Natomiast jako kobieta chyba mimo wszystko wolałbym tu być zakryty. Asia też zresztą tak zrobi, że wejdzie po prostu w długim stroju, żeby nikt się na nią niepotrzebnie nie patrzył. Tak to wygląda z dołu. Robi wrażenie. Jest fajnie. Idziemy się chwilę pomoczyć, ale właśnie o tym mówiłem. A tutaj na przykład pani w stroju kąpielowym, więc takim nienormalnym, tylko w koszulce, w spodenkach. Chyba inaczej Można się czuć niekomfortowo.
A samo miejsce do pływania całkiem spoko, choć jeśli mam być szczery, zdecydowanie wybieram Wadi. Przez to, że jest trudniej dostępna, jest tam dużo mniej ludzi. Tutaj dojście z parkingu zajmuje 3 minuty, więc jest znacznie bardziej zatłoczone. No i też przez to, że jest więcej lokalsów, no to właśnie szczególnie dla kobiet to pływanie w ubraniach jest mniej przyjemne. Punkt odwiedzony, wracamy na wieczór do mieszkania.
Martyna zamówiła nam na jakiejś aplikacji tutaj działającej też w Omanie lukimaty, czyli takie arabskie pączki. Mamy też mleko z wielbłąda, wczoraj znalezione w Carrefourze, cena 0,25 OMR-a, czyli jakieś 3,50 za 200 ml. Pure Camel Milk, zaraz będę tego próbował i powiem wam, czy to spoko, czy nie.
Wyzeruję, wytrze usta i powie, że paskudne.
Smakuje jak takie mocno słone mleko. Nie, w sumie nie jest złe.
Jak końskie mleko podobno się.
I jak wrażenia z mleka wielbłąda?
Ja myślałam, że mam udawać, że piję po raz pierwszy.
Nie, nie musi.
Nie, nie muszę udawać. Nie jest paskudne. Jest takie właśnie, tak jak powiedziałeś, że jest troszkę bardziej słone niż krowie. Jest takie dosyć rzadkie, szczerze mówiąc nie wiem dlaczego myślałam, że będzie bardziej gęste. <clears throat> A się nastawiałam na tyle tutaj, że będzie niedobre, że sobie wodę przygotowałam, żeby szybko zabić, a naprawdę jest całkiem w porządku.
Myślę, że bardziej się nada do sosów niż do kawy, ale kto co lubi. Warto spróbować. Drugi pełny dzień w Omanie. Zaczynamy od wizyty w Wadi Bani Khalid. Piękny las palm za mną. Asia, tutaj nasze skromne, wypożyczone dwuosobowe auto. Model taki jak ja mam, ale trochę nowszy. Wczoraj bardzo nas ucieszyło tankowanie. 3,12 na złotówki w przeliczeniu za litr paliwa. Coś pięknego i to za tą benzynę tutaj określaną mianem lepszej jakości. Dlatego przestało mnie dziwić, czemu głównie jeżdżą tutaj ludzie o właśnie takimi wielkimi suwami, bo takie głównie się tu widzi na drogach. V6, V8, wielkie suwy. Dużo osób poleca właśnie takie duże suwy tutaj na Oman, szczególnie jeśli chce się kampować na dziko, a my skromne auto z napędem na dwa, tylko naprzód. Na pustynię im nie wjedziemy, ale żeby do Wadi Bani Khalid dojechać, nie ma problemu. Z głównej trzypasmowej autostrady zjeżdża się na taką górską drogę, ale cała jest wybetonowana. Jest trochę stromo przez góry, natomiast bez problemu da się dojechać te pół godziny, 40 minut do samego końca. Wadi Bani Khalid, podobno popularna wśród Omańczyków. Krótki spacer za nami, w tamtą stronę idziemy. Na wejściu znak mówiący o tym, jakie stroje kąpielowe powinni tutaj mieć uczestnicy. Wczoraj w Wadi Shab tego nie było, ale tak jak mówię, w Wadi Shab Omańczyków było bardzo mało, pojedynczy przewodnicy, a tutaj wydaje się, że jednak Omańczyków może być trochę. Tam za mną idzie na przykład taka o tradycyjna rodzina, pan, pani ubrana, panowie na biało, panie na czarno. No a my idziemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Jeśli się okaże, że jest dużo turystów, prawdopodobnie nie ma co się do tego stosować, ale no, zobaczymy na miejscu.
Piękny kolor wody, tu akurat punkt widokowy. Infrastruktura turystyczna no, jest nieco większa niż w tym wczorajszym Wadi. Tutaj jest tak, że po prostu bardzo łatwo się dostać z parkingu, tak jak mówię. Kilka minut spaceru dosłownie. Dalej można iść jeszcze pod jaskinię i pod takie mniej dostępne baseny. Myślę, że się tam wybierzemy, bo tam podobno jest dużo spokojniej i można też, Asia będzie mogła popływać sobie w normalnym stroju. Tutaj raczej, jak widzę, pani w koszulce w spodenkach. Są co prawda przebieralnie na miejscu za 100 tych mniejszych części, za 1/10 riala. Tak to ujmę, ale zobaczcie kolor wody. Zaraz do niej wskakujemy. Myślę, że musi być naprawdę, naprawdę przyjemna. Jak na najpopularniejsze wadi w Omanie i na dzień świąteczny jest tutaj spokojnie. Warto odwiedzić, zupełnie inne niż Wadi Shab. Tak jak mówię, blisko, dostępne, łatwo. No, dojazd wymaga oczywiście samochodu. Nieco bardziej skomercjalizowane, ale absolutnie nie ujmuje to temu miejscu uroku. Z tej strony jest przepięknie, a z tej jest jeszcze lepiej. Ludzie korzystają tutaj z cienia palm. Z tym ładnym kadrem powiem Wam, że my tam się ruszymy jeszcze kawałek dalej, bo tutaj kilometr stąd jest jeszcze jaskinia i podobno drugi taki właśnie basen. I tam jest niby dużo mniej ludzi, bo miejscowym, szczególnie którzy przychodzą tutaj w klapkach, nie chce się tam po prostu iść, a to jest niby koło 15-20 minut spaceru. A chciałem Wam powiedzieć jeszcze o drodze tutaj, bo końcówka jest przez góry, ale wcześniej jedzie się przez taką trzypasmową autostradę i wydawać by się mogło, że jedzie się przez taką sawannę, niska roślinność i co ciekawe, po lewej i po prawej stronie wypasają się wielbłądy. A świetnym widokiem w ogóle było to, jak mijaliśmy samochód, który wiózł wielbłąda na pace. Taka paka wyłożona jakby jakimiś miękkimi poduchami i tam sobie siedział wielbłąd. Zdjęcie. Świetna sprawa. Tutaj przy wadi też widać, że ludzie robią sobie grille. Tam akurat w wodzie pan mył garnek. To co też rzuca się w oczy w Omanie, bo no już chwilę tu jesteśmy, trochę pojeździliśmy. Nigdzie nie widzieliśmy na razie żadnych takich straganów z pamiątkami. Może zobaczymy w najbliższym czasie. Mimo wszystko, jak na dość komercyjne i turystyczne miejsca, nie widać takich, wiecie, stoisk, że są magnesy, przytulanki, nie wiem, kubki i inne takie. Tutaj jest raczej tak, no powiedziałbym, znaczy tu jest turystycznie, ale jeszcze tak można się poczuć naturalnie. Ten Oman wydaje się być taki jeszcze rzeczywisty, prawdziwy w tej swojej turystyce. <laughs> Też taka ciekawostka, bo odwiedzamy drugie wadi. Wczoraj było pierwsze, dzisiaj drugie i spotkaliśmy już grupę ludzi, którą widzieliśmy w samolocie. Spotkaliśmy jedną tą samą wycieczkę autokarową i spotkaliśmy też takich państwa, którzy wczoraj pożyczali od nas plaster, bo się tam pani przewróciła. Także mam wrażenie, że tutaj plany wycieczek są zbliżone. Ta droga do tych drugich basenów jest dość śliska, ale są tutaj i małe dzieci, i ludzie w klapkach, więc prawdopodobnie da radę. Polecałbym raczej pełne buty, myślę, że będzie Wam po prostu wygodniej.
Tam jest jeden basen, tu jest mały wodospad i zaraz tam wskakujemy. To chyba nawet nie było 15 minut spaceru, ale skały rzeczywiście bardzo śliskie, uważajcie. Natomiast miejsce robi wrażenie już stąd, a myślę, że na dole będzie jeszcze bardziej niesamowite. Niesamowicie przyjemna temperatura wody. Już o kolorze nawet nie będę mówił. Warto mieć buty do wody, w sumie ja nie mam, ale nurkujemy. Odkładam kamerę. Jest pięknie. No.
Tam płynęliśmy. Tam o.
Tam sobie płynęliśmy. Teraz idziemy kawałek, bo tu był taki mały wodospad do pokonania. Troszkę się wydawał trudny do wejścia, bo jest po prostu ślisko, ale przepłynięcie tym kanionem. Wow! A to i tak nic w porównaniu w tym, co było wczoraj, ale tak jak mówię, zapomnieliśmy akwapaka, no i nie mogę zabrać kamery do wody. Nie wiem, ile widać, naprawdę, ale mi tu po prostu brakuje słów, żeby komentować, jak to jest piękne. I tu jest taki mini wodospad, z którego można sobie zjechać, tak jak będziemy wracali, ale kolor wody. I to wadi. Znaczy, ja już w Omanie się zakochałem. Polecam przyjechać, naprawdę. Jak wrażenia?
Przepięknie. Nie wiem, co powiedzieć. Lubię akwaparki, ale jednak natura to bije na głowę wszystko.
Woda wodą, ale to jednak pustynia. Wadi się kończy, bo jest po prostu wyschnięte. Natomiast pewnie jak pada, to się uzupełnia. Także wracamy, popływamy jeszcze chwilę, idziemy na omańską kawę, bo już nas pan zapraszał i będziemy wracali na kolację, a w planach mamy jeszcze dzisiaj rezerwat żółwi. Ten fragment ścieżki tu za mną, śliskie, ostre kamienie, to jest definicja turystycznego miejsca w Omanie. No niby coś jest zrobione, ale zostawione same sobie. Popływane, pospacerowane, zdjęcia porobione. Szczerze mówiąc, jak na komercyjne miejsce, ja jestem zachwycony. A takie opinie można przeczytać. Jedyne, czego nie udało mi się przeczytać, albo nie znalazłem tego nigdzie, to żeby wziąć buty do wody, a uważam, że to jest taki mocny must have tutaj. Także buty do wody zapakujcie jako pierwsza rzecz do Omanu, jeśli chcecie iść do Wadi. Jeśli chodzi o Wadi, to będzie tyle. To jest nasze drugie i ostatnie podczas tego wyjazdu. No a teraz się zbieramy i jedziemy jeszcze zobaczyć rezerwat żółwi. A jeśli chodzi o kolor wody, według mnie lepiej być trochę wcześniej rano, kiedy słońce pada pod lepszym kątem, z tego powodu, że po prostu kolor wody jest bardziej taki lazurowy. On później dalej jest ładny, bardzo ładnie się wyróżnia na tle tych jasnych skał. Natomiast przez to, że jest cień od wąwozu, akurat w tym wypadku z tamtej strony, to ten kolor wody troszkę matowieje. Nie mówię, że jest brzydki, absolutnie nie, ale robi się mniej intensywny. Mamy wieczór, po intensywnym dniu wróciliśmy zjeść sobie pizzę i przyjechaliśmy na południe, około 600 km od Sur, do rezerwatu żółwi Rasn al Jinz. To, co nas zaskoczyło, To, że jest tu sporo ludzi. Naprawdę taka duża grupa turystów się zebrała. Szczerze mówiąc, myślałem, że to jest mniej rozpoznawalna atrakcja, ale jest to też chyba najdroższa w ogóle atrakcja tej części Omanu. Za taki spacer, na który zaraz się wybieramy na plażę, gdzie żółwie wypływają z Oceanu Indyjskiego składać jaja. Jedna osoba bez rezydencji w Omanie, typowy turysta, płaci 8 riali, czyli w przeliczeniu na nasze to jest koło 100-110 zł. Podobno warto, czy warto, zobaczymy. Na pewno nie będę nagrywał w trakcie, bo przy ciemku na tej kamerze nie będzie widać nic. A to, co wam chciałem jeszcze powiedzieć, to że drogi w Omanie są świetne, bardzo dobrze przygotowane, oświetlone. Jedyne, na co trzeba uważać, to na bardzo dużą ilość progów zwalniających. I są też takie fajne znaki, takie główną jakby drogę przecina narysowana rzeka. I to są po prostu drogi, które przechodzą przez koryta rzek, bo pada tutaj na tyle rzadko, że te drogi są zalewane na tyle rzadko, że po prostu nie opłaca się budować mostów, więc mamy przejazdy przez koryta rzek, po prostu dno koryta rzek przebiega droga. No i tyle. I jakby był wysoki poziom wody, to trzeba uważać. Idziemy na żółwie i widzimy się już po spotkaniu. Może wkleję wam jakieś zdjęcia, jak będzie ładnie, albo coś zobaczymy, bo w ogóle jest sezon niski i gwarancji zobaczenia żółwi nie ma.
Wrażenia z rezerwatu dopełniły chyba i tak już wspaniały dzień w Omanie. Podzielono nas na kilka grup, każda z nich udała się z przewodnikiem na inną plażę w okolicy, aby poszukać właśnie wychodzących z oceanu żółwic, które składają tam jaja. Nam udało się zobaczyć i żółwicę składającą jaja, i żółwicę, która wracała do oceanu po złożeniu jaj, i małe żółwiki, które pan wziął i po tym, jak one wykopały się z piachu, pomógł im przenieść się do oceanu. Zastanawialiśmy się, czy to jest ok, natomiast skala tego, ile tych żółwi ginie, względem tego, ilu w ogóle uda się dostać do wody, one muszą się wykopać kilka metrów jakby spod piachu, zanim w ogóle mogą ruszyć w stronę oceanu, a jeszcze czeka je wędrówka, no i później wiele niebezpieczeństw, jak już do tego oceanu dotrą i podobno przeżywa 1 na 1000 albo nawet mniej. Także nie wiem, czy to jest ok, że pan je zaniósł do oceanu, no ale tak zrobił. Sam fakt, że po tej plaży można było pochodzić w stosunkowo niedużych grupach, pooglądać te żółwie naprawdę z bliska. Ustawialiśmy się w takich półkolach od tyłu, żeby też ich nie wystraszyć i świecono czerwonym światłem, tak żeby one na to nie reagowały. Przeżycie niesamowite i szczerze mówiąc warte tych pieniędzy. Jeśli będziecie mieli okazję, to też jest jedno z miejsc, które w Omanie gorąco polecamy, choć tak jak mówiłem wcześniej, nie ma gwarancji zobaczenia żółwi, szczególnie w tych sezonach niskich, dlatego że po prostu żółwie nie przypływają wtedy składać jaj. Jeśli chodzi o dwa pierwsze dni w Omanie, no to jak widzicie działo się dużo, a to nie koniec, właściwie wręcz przeciwnie, dopiero początek. I już teraz zapraszam Was na kolejny film, który ukaże się na tydzień, gdzie ruszymy na pustynię, a może w góry. Zobaczymy.